Witam serdecznie ponownie na tematach związanych z reinkarnacją. Troszkę już tam omówiliśmy tematów z różnych kwestii, w różnych aspektach reinkarnacji. A dzisiaj chciałem, żebyśmy przeszli do wspomnienia z poprzednich wcieleń, ale zanim do tego tematu przejdziemy, będę bardzo wdzięczny, jak zalajkujecie, w komentarzach wstawicie jakiś komentarz taktyczny, chociażby z jakiego miasta jesteście, to mnie zawsze cieszy. No i roześlijcie po różnych forach, po różnym znajomym. Zawsze im nas więcej, tym więcej komentarzy się pojawi i wypromujemy nasze dyskusje na temat reinkarnacji. Więc powiem tak szczerze jedną rzecz, że wspomnienia z poprzednich wcieleń to jest taki temat, który od wieków praktycznie fascynował ludzi na całym świecie. Myślę, że tutaj wielkiej rewelacji nie powiedziałem, no ale to jest takie uczucie albo taka myśl, taki obraz, które niektóre osoby w ogóle twierdzą, że pochodzą z ich rzekomych wcześniejszych żyć. Często w ogóle pojawiają się te obrazy, tak to nazwijmy, czy to w snach, czy podczas sesji regresji hipnotycznej. No i to zjawisko budzi, po pierwsze na pewno budzi ciekawość, ale po drugie budzi na pewno jakieś kontrowersje, no bo łącząc różnorodne wierzenia i filozofie, począwszy od jakichś wschodnich tradycji, takich jak hinduizm, o którym już kiedyś mówiłem, aż po nowoczesne ruchy duchowe i psychologiczne. No jest to jedna wielka, bym powiedział, zagadka. No i ja dzisiaj chciałbym omówić takie przypadki dzieci, które pamiętają swoje wcześniejsze życia, <clears throat> no i mechanizmy tych wspomnień, czy przykłady badań naukowych, które dotyczą reinkarnacji. Więc może najpierw zająłbym się tematami właśnie tymi z dzieciństwa, bo wiele dzieci na całym świecie twierdzi, że pamięta swoje wcześniejsze życia. Możliwe, że jest to dla wielu osób zaskakujące, a możliwe, że i fascynujące. No ale jednym z najbardziej znanych przypadków jest taka historia Jamesa Leingera, takiego chłopca ze Stanów Zjednoczonych, który praktycznie od wczesnego dzieciństwa opowiadał, że był pilotem w czasie II wojny światowej. James w ogóle mówił o swoim takim poprzednim życiu i wspominał o nazwisku swojego właśnie dawnego przyjaciela oraz o katastrofie samolotu. No jego rodzice postanowili zbadać te twierdzenia i odkryli, że James mógł być reinkarnowaną osobą o takim imieniu James Huston, który zginął w 1945 roku w wyniku ataku japońskich samolotów. Więc historia Jamesa została opisana w książce Soul Survivor autorstwa jego rodziców. No a innym przykładem może być na przykład Shanti Devi, to jest taka dziewczynka z Indii, która w latach 30. XX wieku twierdziła, że żyła w poprzednim wcieleniu jako żona mężczyzny z innego miasta. No i Shanti w ogóle podawała szczegóły dotyczące swojego poprzedniego życia, w tym nazwy miejsc, osób, które mogły zostać zweryfikowane przez badaczy czy jej rodziców, którzy odwiedzili jej dawne miejsce życia. No, jej historia w ogóle wzbudziła takie zainteresowanie i została w ogóle potwierdzona przez lokalne władze. Shanti była również w stanie wskazać miejsca, w których mieszkała w swoim poprzednim życiu. No i ona w ogóle też potrafiła opisać szczegóły związane z rodziną i sąsiadami. Innym takim z kolei interesującym przypadkiem jest historia Katy z Kanady. No, ona jako dziecko zaczęła rysować obrazy miejsc, których nigdy wcześniej nie widziała. No i po pewnym czasie jej rodzice zauważyli, że wiele z tych rysunków przedstawiało taki stary zamek w Szkocji. Więc Katy twierdziła, że w poprzednim życiu była córką hrabiego, który mieszkał w tym właśnie zamku. No i gdy jej rodzina odwiedziła Szkocję, odkryli, że zamek, który opisywała, rzeczywiście istnieje, a niektóre z jej rysunków były naprawdę bardzo podobne do widoków, które tam zobaczyły. Mówiąc o tych różnych przykładach dzieci, to warto jest wspomnieć też o przypadku Annabel, to jest takiej dziewczynki, która w wieku 4 lat zaczęła opowiadać o swoim życiu jako mężczyzna z lat 50. XX wieku, który mieszkał w Nowym Jorku. Opisywała takie szczegóły dotyczące swojego mieszkania, przyjaciół, ulubionych miejsc. No i <clears throat> jej rodzice zbadali te wspomnienia i odkryli, że opisywane przez nią miejsce istniało w Nowym Jorku, a te wspomnienia były bardzo szczegółowe, więc badania te przeprowadzał także dr Ian Stevenson, to taki psychiatra z Uniwersytetu Virginii, który dokumentował przypadki dzieci ze wspomnieniami z poprzednich żyć. Jego prace obejmowały ponad 2,5 tysiąca przypadków, a wiele z nich pokazuje, jak szczegółowe i potwierdzone są te wspomnienia. Stevenson wykorzystywał szczegółowe metody badawcze, aby zbierać dane i potwierdzić fakty, które były związane z tymi właśnie rzekomymi wspomnieniami. <clears throat> Oj, przepraszam, tutaj powstaje takie pytanie, wiecie, jak powstają wspomnienia z tych poprzednich wcieleń? No bo jednym z narzędzi wykorzystywanych w terapii, <clears throat> oj, przepraszam, jest oczywiście regresja hipnotyczna, która może pomóc ludziom odkryć takie rzekome wspomnienia z poprzednich żyć. No i wielu terapeutów, między innymi taki terapeuta jak Brian Weiss, twierdzą, że regresja hipnotyczna może prowadzić do uzdrowienia psychicznego przez odkrycie i zrozumienie właśnie tych przeszłych doświadczeń.
Weiss jest w ogóle też autorem wielu książek i on w takich książkach jak Many Lives, Many Masters opisywał przypadki pacjentów, którzy odkryli swoje wspomnienia z poprzednich żyć, co też pomogło im ogólnie w terapii, więc wspomnienia te mogą także pojawiać się w snach i wiele osób zgłasza w ogóle, że w snach widzi obrazy i symbole, które mogą być trudne do zinterpretowania, no ale często odczuwają ich głębokie znaczenie, więc ciekawe jest w ogóle to, że w niektóre kultury w ogóle, na przykład w tradycji aborygeńskiej, wierzą, że sny są sposobem takiego kontaktu z przeszłością czy kontaktu z duchami przodków. W ogóle, wiecie, zjawisko fałszywych wspomnień również odgrywa rolę w takiej debacie na temat wspomnień z poprzednich żyć, bo naukowcy zbadali kiedyś, w jaki sposób ludzie mogą błędnie pamiętać wydarzenia i jak sugestie mogą wpływać na nasze wspomnienia. W ogóle, wiecie, ciekawe jest to, że niektórzy badacze sugerują, że osoby o wysokiej otwartości na doświadczenie mogą być tak jakby bardziej skłonne do odkrywania wspomnień z przeszłości. Ja już wspominałem o doktorze Janie Stevensonie. On przeprowadził wiele badań nad wspomnieniami z poprzednich wcieleń, analizował też przypadki dzieci, które pamiętały te właśnie swoje wcześniejsze życia. No i w niektórych przypadkach dzieci mogły wskazać miejsce i osoby, które nigdy wcześniej nie były im znane. Na przykład w jednym z takich przypadków chłopiec z Syrii twierdził, że w poprzednim życiu był mężczyzną, który zginął w ataku. Podano też szczegóły dotyczące wydarzeń, które zostały potwierdzone przez lokalnych świadków, co stanowiło silny dowód na to, że te jego wspomnienia są prawdziwe. No innym z kolei przykładem badań jest praca doktora Jim Tuckera, który kontynuował w ogóle badania Stevensona. Jego badania obejmują przypadki dzieci, które opowiadają o swoich wspomnieniach z poprzednich żyć, a także dokumentację ich twierdzeń, no bo w jednym z przypadków dr Tucker badał chłopca, który pamiętał, że był żołnierzem w czasie II wojny światowej. On opisał szczegóły dotyczące jego jednostki i misji, które można było zweryfikować, co też w ogóle wzbudziło dosyć ciekawe zainteresowanie zarówno badaczy, jak i mediów. No i jednak temat wspomnień w ogóle z tych poprzednich żyć no nie jest wolny jednak od kontrowersji, bo sceptycy często podkreślają, że wiele z tych przypadków można wyjaśnić w ogóle zjawiskami psychologicznymi, takimi jak na przykład wpływ kulturowy, jakieś sugestie rodziców czy przypadkowe skojarzenia. No i wiele osób, w tym w ogóle naukowcy, podkreślają, że wspomnienia te są bardzo subiektywne i trudne do udowodnienia, co też w ogóle rodzi pytanie o ich prawdziwość. No i kilka takich ciekawostek może na samo zakończenie chciałbym powiedzieć, że w historii ludzkości istnieją w ogóle różnorodne mity czy wierzenia dotyczące reinkarnacji, bo jak już wspominałem kiedyś, w starożytnym Egipcie wierzono, że dusze mogą reinkarnować się w różnych formach, a niektóre dokumenty archeologiczne sugerują, że wiara ta była powszechna w różnych kulturach. Z kolei w buddyzmie reinkarnacja jest takim centralnym punktem wierzeń. Niektórzy lamowie stosują techniki medytacyjne, aby uzyskać wgląd w swoje poprzednie życie. W ogóle jest to interesujące, bym powiedział. Jest również interesujące to, że temat reinkarnacji jest popularny w filmach czy literaturze takich jak Cloud Atlas czy The Five People You Meet in Heaven przykładowo, co też pokazuje, bym powiedział, że ta kwestia jest nadal intrygująca i inspirująca jednocześnie. Ciekawostką jest fakt, że w Indiach dzieci, które twierdzą, że pamiętają swoje poprzednie wcielenie w życiu jakimś, często są traktowane z szacunkiem i zainteresowaniem też, a ich wspomnienia mogą być przedmiotem wielu badań akademickich. W ogóle w niektórych przypadkach rodziny przyjmują te dzieci jako takich duchowych przewodników, bym powiedział. No jeżeli będziemy podsumowali ten temat dotyczący właśnie wspomnień z poprzednich wcieleń, to no, na pewno jest to fascynujący temat, który łączy różne aspekty życia psychicznego i duchowego. Wiele przypadków dzieci, które twierdzą, że pamiętają swoje wcześniejsze życie, wzbudza, po pierwsze wzbudza zainteresowanie, ale po drugie na pewno wzbudza jakieś kontrowersje. I chociaż sceptycy mogą kwestionować te doświadczenie, no to nie można zignorować ich wpływu na życie osób, które właśnie je przeżywają. Więc te wspomnienia mogą prowadzić do reinterpretacji przeszłości oraz zrozumienia obecnych wyzwań i relacji. Ja bym w ogóle chciał was zachęcić do tego, żebyście w komentarzach podzielili się swoimi doświadczeniami albo jakimiś przemyśleniami na temat tych wspomnień z poprzednich wcieleń. Czy w ogóle uważacie, że to jest możliwe? Jakie są w ogóle wasze opinie na temat wpływu takich wspomnień na nasze życie? Te w ogóle wszystkie, wiecie, otwarte pytania pozostają dla nas takim, bym powiedział, zaproszeniem do dalszej refleksji nad tym właśnie intrygującym zjawiskiem. Ja za wszelkie komentarze, które są, wiecie, w formie merytorycznej, sensowne, nieobraźliwe, bo ja raczej nie biorę, nie opuszczam, nie wyrzucam komentarzy, więc staram się, żeby te komentarze pozostawały pod filmem, pod vlogiem. Za wszystkie jestem bardzo wdzięczny zawsze i ciekaw jestem, powiem szczerze wam, ciekaw jestem waszej waszego zdania na ten temat. Niektórzy mogą być sceptykami, inni mogą być fascynatami tego zjawiska, będą twierdzić, będą szli w ogień, że tak, reinkarnacja istnieje oczywiście, poprzednie wcielenia istnieją. Nie będą twierdzić, że sorry, ale mózg jest tak potężny, że naprawdę nie jesteśmy w stanie wielu rzeczy wyjaśnić, a neurobiologia wieloma rzeczami do tej pory się zajmuje i dopóki nie mamy jakichś twardych dowodów, no to nie możemy czegoś przyjąć za prawdziwe, jeżeli nie mamy właśnie na to jakichś twardych dowodów, tak? Natomiast samo stwierdzenie, że jakieś tam dziecko twierdzi, że widziało coś i to jest dowód na reinkarnację, no to jest taki trochę ciężki, lichy argument, bo wiecie, ja też wam opowiadałem w tym przypadku niewyjaśnionych spraw u mnie na kanale, co były, że ja też na 2 dni przed egzaminem do szkoły średniej się położyłem, mi się przyśnił egzamin, przyśniły mi się zadania z matematyki, a jak poszedłem na ten <laughs> egzamin, to nawet cyfry się zgadzały, wiecie. No i to nie jest żaden dowód na jakąś reinkarnację albo na coś. Pytanie po prostu, gdzie ja przebywałem albo gdzie mój duch przebywał w czasie snu, tak? Albo w jaki sposób ja się tych pytań dowiedziałem, tak? No, to niekoniecznie musi mieć cokolwiek wspólnego, bym powiedział, z jakąkolwiek reinkarnacją, albo z jakimkolwiek wędrówką dusz, albo z czymkolwiek. No to także wiecie, to jest zbyt proste, żeby tak to podrzucać i ten. Może mieliście na przykład jakieś też wasze doświadczenia, podzielcie się, a jeżeli nie, to po prostu wrzućcie nazwę miasta, z którego jesteście, żeby podbić ten film, ten vlog, tą naszą dzisiejszą rozmowę, bo wtedy do większej liczby osób dotrze i wtedy bez problemu może ktoś inny będzie zainteresowany, żeby podzielić się swoimi doświadczeniami, a na pewno one są, wiecie, ciekawe. Więc nie zapomnijcie o lajkach, nie zapomnijcie o subskrypcji i o udostępnianiu tego filmu oczywiście innym. Za wszelką pomoc w promocji kanału ja jestem jak najbardziej wam wszystkim wdzięczny. Tak więc <clears throat> pozdrawiam wszystkich i dziękuję za to, że wspólnie mogliśmy ten kwadrans, konkretny, treściwy kwadrans spędzić. Trzymajcie się ciepło.